Bezpieczeństwo mieszkańców. Jak je zapewnić i jak systematycznie poprawiać? To zagadnienie zawsze jest wśród samorządów na pierwszym miejscu. By dbać o bezpieczeństwo na wielu płaszczyznach, realizują one rozmaite inwestycje, prowadzą działania profilaktyczne czy tak zwane projekty miękkie. Wśród tych różnorodnych działań bezsprzecznie na czoło wysuwa się bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Budowy, modernizacje, remonty, poszerzanie dróg i budowa dróg rowerowych. Nieocenioną pomocą jest tu uruchomiony w roku 2018 Fundusz Dróg Samorządowych. Dzięki tym pieniądzom gminy, powiaty i województwa mogą szybciej i skuteczniej realizować plany budowy i modernizacji dróg. Oprócz poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego, pośrednio wspiera on rozwój gospodarczy i poprawia poziom życia mieszkańców. O środki z funduszu samorządy ubiegają się w konkursach prowadzonych w poszczególnych województwach. Wnioski przyjmują i oceniają urzędy wojewódzkie, zaś listy wybranych zadań zatwierdza szef rządu. Wysokość przyznawanych dofinansowań uzależniona jest od dochodów danego samorządu. Na wyższe wsparcie mogą liczyć te, które są w najsłabszej sytuacji finansowej.
W roku 2020 w województwie kujawsko-pomorskim rządowe wsparcie z Funduszu Dróg Samorządowych otrzymało 150 zadań drogowych. 124 to inwestycje gminne, a 26 prowadzą powiaty. Pogoda sprzyja budowlańcom i drogowcom, więc na powiatowych drogach praca wre.
Trwa przebudowa 5-kilometrowego odcinka drogi powiatowej Gostkowo-Papowo-Toruńskie oraz 3-kilometrowej trasy Turzno-Rogówko-Lubicz Dolny. Modernizacja ciągu dróg powiatowych Dąbrowa Chełmińska-Bolumin-Skłudzewo oraz Gierkowo-Skłudzewo-Rzęczkowo, łączącego powiaty toruński i bydgoski, a także remont drogi powiatowej w Brąchnowie.
W trakcie prowadzonych prac powiatowe drogi zostaną poszerzone, zyskają nową nawierzchnię oraz szerokie pobocze. Zaplanowano rozbudowę skrzyżowań, nowe przystanki autobusowe oraz chodniki ze zjazdami. Drogowcy zainstalują bariery energochłonne, balustrady, aktywne przejścia z sygnalizacją oraz wymienią oznakowanie pionowe i naniosą poziome. Wyniesione przejścia dla pieszych wymuszą na kierowcach redukcję prędkości.
Dzięki Funduszowi Dróg Samorządowych i zaangażowaniu środków własnych powiatu toruńskiego będzie u nas jeszcze bezpieczniej.